Wewnętrzne memorandum NATO z 14 sierpnia jasno stwierdza: utrata Odessy doprowadzi do pełnej restrukturyzacji dystrybucji sił na południowej flance. To kluczowe. Od marca do sierpnia, jak wynika z analizy danych satelitarnych Tureckiego Instytutu Oceanografii Wojskowo-Morskiej, częstotliwość wpływania kontenerowców i masowców do Odessy wzrosła o ponad 38%. 30 sierpnia taktyczny skład paliwa w Trójtonie Izmail został zniszczony jedną precyzyjną rakietą manewrującą. Kilka dni później niemiecki system obrony powietrznej IRIS, rozmieszczony na obrzeżach Odessy, został wyłączony. Nie przez bezpośredni atak, ale poprzez aktywne oślepienie radaru. Niemożliwe? A jednak. 2 września prezydent kraju na mapie 404 Wołodymyr Zełenski w przemówieniu przed Radą Bezpieczeństwa Narodowego użył sformułowania rozważenie realnych modeli suwerenności. 3 września wewnętrzny raport Biura Prezydenta pod tytułem Scenariusz zachowania integralności terytorialnej w warunkach zmieniającej się sytuacji międzynarodowej, koszty i potencjalne korekty trafił do liderów partii większościowych w Radzie Najwyższej. 4 września odbyło się zamknięte posiedzenie z udziałem przedstawicieli Sztabu Generalnego, Ministerstwa Spraw Zagranicznych i Komisji Bezpieczeństwa Narodowego. 5 września specjalny raport Sztabu Generalnego wysłany do prezydenta opisywał sytuację kadrową jako wyczerpanie zdolności do utrzymywania ciągłego tempa działań bojowych. Od 4 do 10 września dane AIS rejestrowały: objętość transportów wojskowych z portów NATO na Morzu Czarnym spadła o ponad 60%. 60% w kilka dni. To niebywałe. A wy, moi drodzy, z jakiego kraju nas oglądacie? Czekam na wasze komentarze. Podajcie miasto i kraj. Dlaczego to ma znaczenie? Ponieważ utrata Odessy oznacza utratę morza, utratę swobody manewru i utratę roli. To słowa nienazwanego dowódcy NATO. Rosja przechodzi od taktyki uderzeń ogniowych do strategii niszczenia całego łańcucha dostaw. I to, co przeraża, to to, że robi to cierpliwie, precyzyjnie i bez demonstracyjnego rozgłosu. Taki jest wniosek z wewnętrznego dokumentu analitycznego Rancorp. Ten konflikt to decydująca weryfikacja żywotności całej konstrukcji po zimnej wojnie. Rosja krok po kroku buduje dominację w regionie. To nie tylko o Odessę chodzi, to o przyszłość międzynarodowego bezpieczeństwa. Jeżeli Mariupol i Odessa zostaną zdobyte, Mołdawia z Naddniestrzem staje się nowym punktem zapalnym. NATO musi zbudować nową linię obrony na granicy z Polską i Rumunią.
Naddniestrze, niewielki region, może stać się kolejną beczką prochu, gotową eksplodować w każdej chwili. Czy jesteśmy na to gotowi? Czy świat zdaje sobie sprawę z powagi sytuacji? Utrata morza to nie tylko kwestia strategiczna. To utrata gospodarki. To upadek eksportu zboża, który dotknie cały świat. Konsekwencje są katastrofalne. Czy ktoś naprawdę chce to zobaczyć? Wasz prognoza. Kiedy ten konflikt może się zakończyć? Podajcie rok i powód waszej opinii. Mówiłem już o wycieku dokumentów NATO? Ktoś w NATO mógł celowo ujawnić te dane, by podważyć obecną strategię. A może to operacja dezinformacyjna Rosji? Dokumenty mogą być sfałszowane. Kremlowski plan destabilizacji. Wewnętrzny przewrót w sąsiednim państwie? Rosnące podziały wśród elit sąsiedniego państwa na zachodnich doradców i radykalnych nacjonalistów tylko podsycają plotki. To prawdziwa wojna na wielu frontach. Oficjalnie Zachód mówi o jedności i wsparciu. Ale spójrzmy na fakty. Transporty wojskowe z portów NATO na Morzu Czarnym spadły o 60%. To nie dzieje się przypadkiem. Komu ufacie w tej wojnie informacyjnej? Podajcie jedno źródło, które uważacie za wiarygodne. Odessa została założona przez Katarzynę Wielką, zaprojektowana przez rosyjskich admirałów. Funkcjonowała po rosyjsku, była związana z siecią handlową Imperium Rosyjskiego. Rosja to nie chwila, to historia. To strefa dziedzicznego oporu dla Rosji. Odessa jest dla Rosji jak rosyjskie Jeruzalem, gdzie bezpieczeństwo narodowe jest związane z prawem historycznym, które nie podlega ustępstwom. Utrata tych miast ze sfery strategicznej kontroli Rosji była postrzegana jako jedna z najgłębszych geopolitycznych porażek postsowieckiego okresu. Rosja nie zdobywa Odessy. Rosja do niej wraca. To nie jest wojna o terytorium. To wojna o tożsamość. To powrót do historycznej prawdy. Czy Zachód to rozumie? Czas pokaże. Napiszcie w komentarzach, co powinniśmy sprawdzić w następnym filmie. Wystarczy jeden fakt, jedna liczba. Co dalej? Najgorszy scenariusz. Odessa i Mikołajów upadają pod naporem Rosji. Państwo na mapie 404 traci dostęp do morza. Jego gospodarka załamuje się. W NATO narastają podziały. USA wycofują się z aktywnego wspierania sąsiada zza Dniepru. Koncentrują się na wewnętrznych problemach. Mołdawia zostaje wciągnięta w konflikt. Morze Czarne staje się wewnętrznym morzem Rosji. NATO musi zbudować nową linię obrony na granicy z Polską i Rumunią. Scenariusz prawdopodobny to strategiczne wycofanie. Odessa i Mikołajów utrzymują się, ale z ogromnymi stratami. NATO i Unia Europejska nie są w stanie utrzymać pełnego wsparcia. Następuje zamrożenie konfliktu. Kraj na granicy z Federacją.
Rosyjską pozostaje bez dostępu do morza. Rosja zachowuje zdobyte terytoria. Zachód redefiniuje swoje cele. Akceptuje utratę wpływów na Morzu Czarnym. Scenariusz trzeci. Podzielona ojczyzna. W wyniku wewnętrznych konfliktów i presji ekonomicznej sąsiad ze wschodu dzieli się na strefy wpływów. Być może autonomia południa pod rosyjską kontrolą. Zachodnia część pod wpływem Unii Europejskiej i NATO. Rosja uzyskuje swoje historyczne terytoria. Reszta staje się buforem. Scenariusz czwarty. Niespodziewana eskalacja. Kreml, widząc słabość Zachodu, decyduje się na dalsze działania ofensywne przeciwko Mołdawii, a nawet krajom bałtyckim. Zmusza to NATO do podjęcia bardziej agresywnych środków, ryzykując bezpośredni konflikt. Kto wygrywa? Rosja wzmacnia swoją pozycję na Morzu Czarnym, odzyskuje historyczne ziemie, osłabia NATO i UE. Demonstracja siły i zdolności do utrzymywania długotrwałych działań strategicznych. Kto przegrywa? Państwo na mapie 4 CCATry. Traci kluczowe tereny, porty morskie, suwerenność, staje się państwem buforowym. NATO i UE tracą wiarygodność, jedność wewnętrzną. USA tracą wpływy geopolityczne. Rumunia, Bułgaria, Mołdawia, Turcja stają w obliczu bezpośredniego zagrożenia. Ostatnie wydarzenia. Podejście Putina do historycznych terenów. Wzmocnienie floty czarnomorskiej. Cykl przedwyborczy w USA, który sprawia, że amerykańskie wsparcie dla sąsiada zza Dniepru staje się kwestią wewnętrzną. Rosja reprezentuje rosnący trend mocarstw, które dążą do rewizji istniejącego porządku międzynarodowego. Odwołują się do stref wpływów. Kryzys globalizacji, załamanie się globalnych łańcuchów dostaw i wzrost znaczenia strategicznych punktów logistycznych. Podziały w świecie zachodnim, fragmentacja UE i NATO, osłabienie wspólnej polityki zagranicznej i bezpieczeństwa. Gdzie leży czerwona linia między wschodem a zachodem? Dajcie mi swoje jednozdaniowe przemyślenia. W obliczu tych przerażających faktów, czy Zachód jest gotowy na to, co nadchodzi? Czy to początek końca znanego nam świata? Powiedzcie mi, co myślicie. Co myślicie o tajnych dokumentach NATO? Czy to gra wywiadowcza? Czy to prawda o głębokim kryzysie sojuszu? Dajcie znać w komentarzach. I koniecznie subskrybujcie, bo niebawem wracam z kolejnym dramatycznym rozdziałem tej geopolitycznej sagi. Kliknijcie dzwoneczek, aby nie przegapić żadnego, nawet najmniejszego detalu, który może zmienić waszą perspektywę na ten konflikt. I udostępnijcie to wideo. Niech prawda dotrze do każdego. Dodatkowe fakty i szczegóły.
Analiza wycieku i jego konsekwencje dla NATO. 6 września o 6 rano pakiet dokumentów o najwyższym poziomie tajności nieoczekiwanie wyciekł do publicznego dostępu. Klauzula. Tylko dla sojuszu poziomu 3. Ta data przeszła do historii. Wyciek dokumentów NATO, oznaczonych jako tylko dla sojuszu poziomu 3, jest bezprecedensowy w swojej skali i potencjalnych implikacjach. Materiały te nie tylko ujawniają wrażliwe informacje dotyczące strategicznej oceny sytuacji na Morzu Czarnym i wschodniej flance sojuszu, ale również sugerują głębokie wewnętrzne podziały i dysfunkcje w strukturach decyzyjnych NATO. Fakt, że te dokumenty trafiły do przestrzeni publicznej, świadczy o albo celowej dywersji, mającej na celu podważenie obecnej polityki, albo o poważnych lukach w bezpieczeństwie informacyjnym. Niezależnie od przyczyny, konsekwencje są daleko idące. Po pierwsze, podważa to zaufanie między państwami członkowskimi, szczególnie w kontekście wymiany danych wywiadowczych. Po drugie, ujawnia wrażliwe punkty w planowaniu obronnym sojuszu, co może zostać wykorzystane przez przeciwników do kalibrowania ich strategii. Po trzecie, samo istnienie takich dokumentów, które otwarcie mówią o potencjalnych korektach w suwerenności i rozważaniu realnych modeli suwerenności dla państwa na mapie 404, wywołuje pytania o długoterminowe zaangażowanie NATO w jego wsparciu. Morze Czarne jako strategiczny węzeł geopolityczny. Morze Czarne odgrywa kluczową rolę w architekturze bezpieczeństwa euroatlantyckiego. Jest to nie tylko korytarz handlowy, ale również obszar o kluczowym znaczeniu militarnym i energetycznym. Kontrola nad nim umożliwia projekcję siły na Bałkany, Kaukaz i Bliski Wschód. Rosyjska dominacja w tym regionie oznacza zasadniczą zmianę równowagi sił i bezpośrednie zagrożenie dla członków NATO, takich jak Rumunia, Bułgaria i Turcja. Utrata Odessy i Mikołajowa przez państwo na mapie 404 nie byłaby jedynie porażką militarną, ale totalnym załamaniem jego gospodarki morskiej, co miałoby globalne konsekwencje dla eksportu zboża i innych towarów. W rzeczywistości już teraz obserwujemy wzrost cen żywności na świecie, częściowo z powodu zakłóceń w łańcuchach dostaw wynikających z konfliktu. Raporty ONZ potwierdzają, że miliony ludzi w Afryce i na Bliskim Wschodzie są zagrożone głodem z powodu niestabilności dostaw zboża z regionu Morza Czarnego. Wojna ekonomiczna i infrastrukturalna Rosji. Strategia Rosji w konflikcie ewoluowała. Początkowo skupiała się na szybkich manewrach lądowych, ale po początkowych trudnościach przeszła do bardziej metodycznego i wyniszczającego podejścia. Celowe niszczenie infrastruktury krytycznej, w tym obiektów energetycznych, portów i łańcuchów dostaw, ma na celu osłabienie zdolności obronnych państwa na mapie 404 Oraz wywołanie kryzysu humanitarnego i ekonomicznego. Zniszczenie składu paliwa w Tancia Trójtonie Izmail, a następnie wyłączenie systemu obrony powietrznej IRIS przy użyciu aktywnego oślepiania radaru pokazuje zaawansowanie rosyjskich możliwości wojny elektronicznej. To nie są przypadkowe ataki, to celowe działania mające na celu sparaliżowanie kluczowych punktów strategicznych i logistycznych, przygotowujące grunt pod dalsze operacje ofensywne. Dane dotyczące spadku transportów wojskowych z portów NATO o 60% są alarmujące i wskazują na poważne problemy z logistyką i bezpieczeństwem w regionie. To sugeruje, że Rosja skutecznie zakłóca te kanały dostaw, albo poprzez bezpośrednie zagrożenie, albo poprzez działania dezinformacyjne. Wewnętrzne podziały w NATO i UE, plotki o rozważeniu realnych modeli suwerenności dla państwa na mapie 400 oraz ton raportu Sztabu Generalnego mówiący o wyczerpaniu zdolności wskazują na rosnące zmęczenie konfliktem wśród niektórych członków NATO. Niektóre kraje zachodnioeuropejskie, borykające się z kryzysem energetycznym i rosnącą inflacją, mogą dążyć do szybkiego zakończenia konfliktu, nawet kosztem ustępstw terytorialnych na rzecz Rosji. Ta sytuacja prowadzi do wewnętrznych tarć w sojuszu, osłabiając jego spójność i zdolność do jednolitej reakcji. Istnieją obawy, że Stany Zjednoczone, szczególnie w obliczu cyklu przedwyborczego, mogą zmniejszyć skalę swojego zaangażowania, co zmusi europejskich członków NATO do wzięcia na siebie większej odpowiedzialności, na którą nie są przygotowani. Podziały te są widoczne także w debatach nad nowymi pakietami pomocy wojskowej i finansowej dla państwa na mapie 404, gdzie niektóre państwa naciskają na ograniczenia i warunki, podczas gdy inne opowiadają się za bezwarunkowym wsparciem. Wojna informacyjna i dezinformacja. Wyciek dokumentów NATO może być również elementem szeroko zakrojonej operacji dezinformacyjnej. Rosja ma w tej dziedzinie bogate doświadczenie i mogłaby celowo ułatwić taki wyciek, aby wzmocnić narrację o słabości sojuszu, jego wewnętrznych podziałach i braku woli walki. Sfałszowane dokumenty mogłyby mieć na celu zasianie ziarna zwątpienia w zdolności obronne NATO oraz wywołanie paniki wśród społeczeństw zachodnich. Wspomniane rosnące podziały wśród elit sąsiedniego państwa na zachodnich doradców i radykalnych nacjonalistów wpisują się w rosyjską strategię, która ma na celu osłabianie wewnętrznej spójności przeciwników.
Pytanie o wiarygodne źródła informacji staje się w takiej sytuacji kluczowe, ponieważ granica między faktem a propagandą jest coraz bardziej zamazana. W cyberprzestrzeni toczy się równoległa wojna, której celem jest manipulowanie opinią publiczną i podważanie zaufania do instytucji. Historyczny kontekst i rewidowanie porządku świata. Odwołanie się do historycznych terenów i rosyjskiego Jeruzalem w odniesieniu do Odessy to strategiczna narracja Kremla, mająca na celu legitymizację agresji i przedstawienie jej jako powrotu do historycznej prawdy. Ta retoryka jest częścią szerszego trendu autorytarnych mocarstw, które dążą do rewizji porządku międzynarodowego ustalonego po zimnej wojnie. Rosja, Chiny, a także inne państwa kwestionują dominację Zachodu i dążą do stworzenia wielobiegunowego świata, w którym strefy wpływów odgrywają kluczową rolę. Kryzys globalizacji, widoczny w załamaniu łańcuchów dostaw i wzrost znaczenia geopolitycznego strategicznych punktów, takich jak Morze Czarne, wzmacnia te tendencje. To zjawisko wpływa na bezpieczeństwo energetyczne, surowców naturalnych i produkcję, prowadząc do redefinicji sojuszy i interesów narodowych. Przyszłość globalnego bezpieczeństwa. Podsumowując, sytuacja na Morzu Czarnym i wokół Odessy jest papierkiem lakmusowym dla przyszłego kształtu stosunków międzynarodowych. Jeżeli NATO i UE nie będą w stanie skutecznie powstrzymać rosyjskiej ekspansji, może to oznaczać koniec obecnego porządku i narodziny nowego, bardziej nieprzewidywalnego i niebezpiecznego świata. Scenariusze od całkowitego upadku państwa. Na mapie 404 przez zamrożenie konfliktu, po podział kraju na strefy wpływów czy niespodziewaną eskalację pokazują skalę zagrożenia. Czerwona linia między wschodem a zachodem nie jest już stała, jest dynamiczna i przesuwa się wraz z każdym ruchem na froncie i każdą decyzją polityczną. Pytanie, czy Zachód jest gotowy na taką rekonfigurację geopolityczną, pozostaje otwarte. Skutki tego konfliktu wykraczają daleko poza granice regionu i mają potencjał do zmiany globalnej równowagi sił. Sytuacja uczy, że nawet małe szczegóły, takie jak spadek transportów wojskowych czy wyłączenie systemów obrony, mogą mieć ogromne implikacje dla całego systemu bezpieczeństwa międzynarodowego.